Pyk i gotowe, nie? Siemanko mordeczki. Dostałem pytanka od was, mam na nie odpowiedzieć. Spokojnie, Sebastian, kurwa, na wszystko odpowie elegancko, nie przejmujcie się. To dobra, pierwsze pytanko. Od Janka. Dlaczego na Łazienkowskiej jest stadion jak z bajki, a na Polonii taki inny? Powiem tak, tego kurwa nikt nie powie, szczerze, ale prawdopodobnie jest taka tajemnica Poszynela, że ja nie chcę wnikać, ale prawdopodobnie stadion na Łazienkowskiej jest taki zajebisty, bo jest nowy. Ale tego kurwa nikt nie powie. I dlatego na Polonii jest chujowy, nie? Bo jest stary. I gdyby na Polonii zbudować nowy, to byłby tak samo zajebisty. Ale kurwa, cicho, sza, nikt nic nie wie. A tak naprawdę to KS tęcza, nie? Tylko. Dobra, następne pytanie. Kasia pyta, co sądzisz o gender? Gender, tak, wiem, wszystko wiem. Kasiu, <laughs> a ty wariatko stara, bo jak cię zaraz gwiznę, ty. A tak poważnie, Ksawery, to ty, nie? Teraz ty jesteś Kasia, kurwa. A ty pedale jeden, ty, równości ci się zachciało, wariacie stary, ty. Naczytałeś się pierdół i ci się w bani pojebało, no. Chemgru posłuchaj, firmy posłuchaj, chłopaku, bonusa, przekazu, a nie Unia. Co, źle nam było bez tej Unii? Kurwa. Dobra, nieważne. To już wszystkie pytanka, tak? To wy się tak ze mną bawicie? Nie dość, że media kleblują mi usta, to jeszcze wy mi kleblujecie? Tak? Tak chcecie się bawić? Wasza sprawa, jest ogólne przyzwolenie społeczne na chujnie, to tak będzie. Nie chcecie? To Sebastian nic nie będzie mówił. Wasza sprawa. Ja sobie pójdę na siłkę, coś zwęszę, przytulę. Może będzie na jakiś ten prezent dla widzów, nie wiem, nic nie wiem. <laughs> Zobaczymy. No to co? No to zmywam się, nie? Bicka trzeba czaskać. Elo.